Jest SozuO na waszych ekranach 64. już odcineczek z Assassin's Creed Syndicate. No i lecimy dalej, oczywiście fabułę główną, czyli sekwencję siódmą, wniosek o dymisję. Jacob planuje zabójstwo hrabiego Cardigana, który przebywa w gmachu parlamentu. To się źle skończy. Wydaje mi się, że to jest ostatnia już misja tej sekwencji. Wpadamy w ostatnią sekwencję, czyli zabójstwo Crawforda, znalezienie całunu Edenu. No i tym zakończeniem oczywiście fabuły głównej.
What's this nonsense about needing a password to see Lord Cardigan today?
Relax. I've got it in my pocket.
Look sharp, men. Allow no one past unless I authorize them.
Cardigan has gone too far this time. I've a mind to contact Scotland Yard myself.
Come now, gentlemen. I thought us united in opposition against this perfidious law.
No dobra. Mam nadzieję, że tu nie będzie jakiegoś dziwnego celu dodatkowego, który wszystko mi utrudni. Zabij Lorda Cardigana. Zbadaj obszar, by wyszukać okazję. Minister, okazja do finezyjnego zabójstwa. Przekupienie policjanta, okazja do skorzystania z niewykrywalności. Polityk, okazja do skorzystania ze wsparcia. O, nie do końca tak to miało wyglądać, ale zacznijmy. Nie zabijaj policjantów, nie pozwól, by twój cel cię wykrył. Okej. To ja na początku chciałbym skorzystać z dwóch rzeczy, które ułatwią mi strasznie tutaj poruszanie się po tym place'ie. Witam kolegów. Albo wiesz co, zejdź na dół, Jacob. Zejdź sobie na dół. Nie, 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 nie ma mnie, nie ma mnie, chowam się. Chowam się. Nie ma mnie. Błagam, zgub mnie. On z politykiem.
O, z chęcią.
Ferris Ironworks pay you £1,000 just last month?
Nie, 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 nie. Nie, daj mi spokój. Daj mi spokój, daj mi spokój.
We damn well conducted our business in private.
Daj mi spokój. Pomów. A, stań się anonimowy. Dobra, no pomów, pomów, pomów. Daj mi z nim pogadać, głupia piczo. No, rozmawiajmy, kolego.
Pardon me, gentlemen. Sergeant Freddie Abberline of Scotland Yard. Where might this scandalous activity be taking place?
Look at this.
Oh, yes, yes. It's just this way.
Bloody ridiculous what people think is fair and
Follow me, Sergeant.
Ale nie mogę tak wyjść. To nie jest policjant, to ja go sobie trachnę. Dobra.
I'll be very discreet. Usually I would be in disguise, but my clothes all fell into the Thames.
<clears throat> Ja dalej nie mam noży, mam jeden nóż, mało. Co, mam tak przejść sobie po prostu? Dobra, no przejdziemy sobie tak o po prostu. Kolejni są.
Where did he come from?
Przytul się do ściany. Dobra, super. Biegniemy. Nie. Chuj do dupy. No, idziemy.
Against this perfidious law. Surely such
Intruder!
laboring in their duties,
Disraeli supporters are rallying in the wake of the assassination attempt, Lord Cardigan. To oppose the bill at this
Password.
I beg your pardon, folly.
stage No password, no passage.
Shame! Shame!
Do you know who I am?
Where would we have been at Balaclava? We had turned our coats at the first sign of difficulty, lined against the wall and shot!
I'm a member of Parliament, you cretin! No password, no passage, sir.
And deservedly so.
Oh, Christ, not Balaclava again. I'm sorry, my lord. The wind blows in Disraeli's direction. Good day.
Gentlemen!
Dobra, przynajmniej wiem, gdzie jest mój cel. Nie wiem, dlaczego tu dubla nie robił. Ale trudno. Na szczęście nie ma tu żadnych policjantów, więc będę sobie po prostu ich mordował bez większego tutaj... Bez większego pardonu. Ciekawe, czy mnie zobaczą, jak będę szedł centralnie za nim. No nie zobaczyli. Dobra. Fajno. Cześć koledzy. A ja sobie pozwolę tu wyjść i przejść jakoś tędy. Nie za bardzo mam jak to. No, użyjemy dachu. Błagam, powiedz, że ty jesteś tutaj bez nikogo. O...
Seems the Corrupt Practices Bill is likely to pass.
Nie, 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 żaden intru. A, bo tu porwi jest. O...
Seems the Corrupt Practices Bill is likely to pass.
Dobra, ukryjemy się.
Gladstone's beside himself.
Kurwa. Dobra, to trzeba zrobić w zupełnie innej kolejności. Bo to, co ja zrobiłem, to jakieś dno totalne.
Przepraszam was za to. Dobra, jeszcze raz. Ja już mam plan mniej więcej na to. Skoro wiem co i jak. Dobra, no dawaj. Mam nadzieję, że tu nie mam żadnych checkpointów, że od nowa zaczynam. <clears throat> No niestety mam, ale na szczęście żadnego tutaj nie złamałem. Co to jest? Nieistotne. Dobra, kradniemy hasełko. Co jest, kurwa? Nie wiem, stanę sobie tu w tłumie na razie. Nie wiem, dla mnie to jest idealna okazja, żeby go okraść.
Another sad indictment of the state of London.
Dobra, mogłem teraz. Nie wiem, czemu wcześniej nie mogłem.
Balaclava. Of course it bloody is.
Dobra, ja bym...
What's the chapter after? Don't forget to wash under your arm.
Fajnie by było dojść sobie tam na drugą stronę, byłbym bliżej niego. O, teraz?
He's mad.
Nie, nie, daj spokój, ziombel, ziombel, daj spokój, daj spokój.
What's the problem then?
Daj spokój.
The problem is Lord Bloody Cardigan swooped in and laid claim to it. Some nonsense about the elections bill.
Jak on tu podejdzie, to będę...
The problem is Lord Bloody Cardigan swooped in and laid claim to it. Some nonsense about the elections.
Dobra. Jakoś mi się udało. Jak on stąd teraz tylko pójdzie.
What is the commotion?
Nie, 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 nie. Kurwo jebana. Na razie, chłopaki. Co ty robisz? Co ty?
I już nie ma mnie, schowałem się. Dajcie spokój. No nie gadajcie, że oni tu wejdą. Teoretycznie mają jak wejść, nie? Jest klapa. Dobra, wróćcie do tych swoich tam obowiązków czy coś. Nie gadajcie, że... No co, będą za nim łazić tak teraz? Nie no kurwa. Pojebie mnie zaraz, dobra. Nie no, pokurwi mnie naprawdę. Teraz tak gówno zrobię, szczerze mówiąc, nie? Dobra, pójdę mu podam hasło. Niech on tam wejdzie. I w dupie. Walić tam nietykalność. Tam i tak nie ma policjantów w środku, oni są tylko na zewnątrz, więc to jest taka moim zdaniem podpucha, żeby tylko, wiecie, człowieka wkurwić.
You took a wrong turn somewhere, boy.
A, bo on już tam jest. Okej.
You're done. Time to end this.
Nie wiem, czemu tu double nie wleciał, ale nieważne. Dobra, chodźmy podać mu to hasło. O, no ale...
Thought us united in opposition against this perfidious law. Surely such upstanding sentinels.
Czekajcie, bo ja chyba ocipiałem.
Where did he come from? We have visitors!
Dlaczego ja mam podać hasło temu ziomkowi, a on jest jakby w środku?
We had turned our coats at the first sign of difficulty. Password.
Balaclava.
Come in. Ah, Minister. Now then, <clears throat> let's discuss this like... Good God! Who the bloody hell...
Oh, shut up.
Nie wiem, czemu mam wrażenie, że zabiliśmy złego człowieka.
Coward! Villain! Alas, that the hero of Balaclava should fall not on the gloried fields of Crimea, but to an assassin's blade in the very halls of power.
O nie, dobra, git.
Are you finished yet?
Take your bow, knave, for you have managed what no Russian battery, what no Indian tiger could achieve. Claim your trophy, and may you choke on it.
Yes, but do tell me more about Balaclava.
Farewell. Farewell, dear Britannia. Your dawn shall be dimmer that the Earl of Cardigan sees it not. God save the Queen and the 11th Hussars!
What a prick.
Teraz już nie, wydaje mi się, że... Nie, no miał ten znak templariuszy. Dobra, spadamy stąd. No tu drzwi były otwarte, co nie?
Dobra, na razie. Udało się, guys. Udało się. Jakoś się udało. No, w lewo do góry. Hop, hop, hop. No, do góry, do góry, Jacob. Halo! Zablokował się, miał laga jakiegoś, nie wiedział, co ma zrobić. No i dzida. Jestem ciekaw, jakim razem... O, i sklepik, aż od razu, od razu, od razu, bo chcę noże do rzucania. Cześć, kolego. Ja bym chciał wszystko uzupełnić i nic więcej od ciebie nie chcę. Cele główne wykonane. Także fajnie, jakiś nowy strój, uniform Łotra. Wszystkie chwyty dozwolone. Zdobyto trofeum za ukończenie siódmej oczywiście sekwencji. O, Rebeka z Seanem.
You okay?
Apart from the death squad on our tail, apart from that.
Backup's on the way. Why are you pushing yourself so hard? It's not your job to fight Templars.
I had this colleague. He was our boss's son. I didn't much care for him at the start. Everyone treated him like he was so bloody special. To me, he just wasn't invested in anything that didn't affect him personally. But I was wrong about him. He became my friend, put himself through hell, and he saved us all in the end.
Chodzi o Desmonda.
So I reckon, well, I can't apologize to him, but I can, I don't know, I can try and live up to his example.
You are a good assassin.
Holy jeez!
Hello. It has been too long.
Galena! Blimey, I have not seen you since we blew up that lab in Paris.
Ah, there were many explosions and you screamed like a baby.
<laughs>
Bishop tells me Otso Berg is here. I will kill him for you.
Superb, great news. Now, if you wouldn't mind keeping watch, I am going to lie down and die now.
Rest. We have a big fight coming.
Sean and Rebecca are safe for now, but we're still relying on you to find us that shroud.
Okej. Jak zawsze wszystko kurwa zależy ode mnie.
Chociaż raz coś by mogło zależeć od nich, naprawdę. Byłbym w szoku, ale mogłoby.
A letter. For me?
O pieniążki dla Jacoba. Serio, przez połowę gry w ogóle nie kumałem, o co chodzi z tym listem. W pewnym momencie chodziłem i szukałem tych listów, ale tu chodziło tylko i wyłącznie, że są pieniądze w sejfie, nie? Dobra, no sekwencja ósma. Rozkosze wolności. Poszukiwania Crawforda Starika oraz fragmentu Edenu idą jak po grudzie. Po grudzie? Ale ku zaskoczeniu Jacoba jego poczynania zwracają uwagę największego londyńskiego geniusza zbrodni, Maxwella Rotha. Okej.
A dinner invitation.
And with whom are you dining this evening?
Maxwell Roth.
The leader of the Blighters. You're not going.
Of course not.
Okej. Pojawiło nam się zadanko dla Jacoba. A czy jest jakieś zadanko dla Evie? Nie. Ja chciałbym się jeszcze tylko dowiedzieć. Dziennik postępów, notatki Evie, dobra, spisek templariuszy, Lord Crow. No to tak, no to był on. Wojny gangów nam zostały i Crawford. Dobra. Toż mamy tu wszystko. A, londyńskie opowieści są dalej zablokowane. Nie wiem, czy to nie jest wątek Jakuba, kurwa. Cztery wspomnienia. No dobra, ale tym zajmiemy się już w następnym odcinku. Także dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeżeli chcecie być na bieżąco z kolejnymi materiałami, to oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału. Zostawcie sobie oczywiście dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi nowymi materiałami na tym kanale. A płaszcz nocnego cienia. Wytworzę oczywiście, stwórz. O, zaraz zobaczymy, czy lepszy. W wytwarzaniu to wszystko na razie. Stroje nocnego. Gdzie to jest? Ubranie doktora, elegancki strój, strój myśliwego Edwarda Kenwaya, uniform Łotrzyka. Gdzie jest ten strój? Szyk barona, Ezio, Edward, strój myśliwego, elegancki strój, łachmany potwora, ubranie doktora. A to chyba jest dla Evie w takim razie.
Uniform Łotrzyka, po prostu Jacob, płaszcz rewolwerowca. Na to by wychodziło. No, to tak jak mówiłem, dzwoneczek sobie zostawcie, łapę w górę jak się podobało, łapę w dół jak się nie podobało. Zapraszam do konstruktywnej krytyki oczywiście w komentarzu. Tak samo jak i do dyskusji w komentarzach. Zapraszam Was na Instagrama, zapraszam Was na TikToka. A jak ktoś chce wspierać kanał finansowo, to oczywiście na PayPala. Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki jeszcze raz Wam wszystkim za to, że jesteście, za to, że oglądacie, za Wasze subskrypcje, dzwoneczki, lajki, a komentarze, share'y, donaty, followy. Na dzisiaj to już wszystko. Do usłyszenia. Do następnego. Cześć, cześć. Na razie.